A to nie jest joke, to jest, są nowe e, itemki w wersji Creative Minecraft Pocket Edition zero kropka siedem kropka zero, a więc zespełnijmy sobie może kilka owiec, bo tak chcemy przecież, prawda? No teraz może trochę świń by też się przydało. Nie powiem, że nie. No krowy też są spoko, więc niech będą. No i niech będą też kurczaki. <laughs> Wow, to tylko powiem. Co jeszcze takiego mamy nowego? No, ale spalmy was. Hihi. Oj. No cóż, yy, teraz tu będą płonąć. Jak widzicie, jest ogień dodany. I teraz wszystko płonie. Niech płonie wszystko. Pożar robimy. Ale możemy to oczywiście wszystko ugasić. Ugasiliśmy się. Yy, także jest ciastko, zwykłe jajka, to od kurczaków. Oczywiście znamy tą zasadę, raz po raz coś wyskoczy. Ciastka też znamy. <laughs> Jakie to fajne. No i to są takie nowości yy, w trybie Creative, więc jak widzicie, nie ma żadnych nowych bloków, ale myślę, że wszystko co fajne znajdziemy przecież w Survival. Więc pożegnaj się, owco. Śmiercią. Uhu. No dobra, to papa. Pa.